Nie zaskoczy to Państwa, że zadam pytanie panu Nawrockiemu. A mianowicie mówił pan różne rzeczy o bezpieczeństwie, ale między innymi mówił pan o zakończeniu wojny w Ukrainie. I mówił pan, że pan doprowadzi do takiej oto sytuacji, w której przy stole negocjacyjnym będzie siedział prezydent Stanów Zjednoczonych, prezydent Rosji, prezydent Ukrainy i tylko pan, nikt inny z Unii Europejskiej. Tak będzie pan prowadził dyplomację. Jak pan chce to zrobić, skoro nie ma pan żadnych relacji w Unii Europejskiej? Jak pan chce doprowadzić do tego, że całą Europę w tych negocjacjach będzie, będzie reprezentowała tylko Polska?
Odpowiada pan Karol Nawrocki.
Musi pan wiceprzewodniczący mieć świadomość, że Europa znajduje się dziś w gigantycznym kryzysie. Za to odpowiada też pana szef Donald Tusk, który podpisał pakt z Putinem razem z Angelą Merkel i pod wpływem tego paktu ośmielona milionami euro Federacja Rosyjska zaatakowała Ukrainę. Pakt klimatyczny, pakt migracyjny, wszystko to pana szef, panie wiceprzewodniczący. Jako prezydent państwa polskiego nie będę niczyim sługą, a szczególnie kamerdynerem państwa niemieckiego i swoje relacje z krajami Unii Europejskiej będę opierał o prostą zasadę. Po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. Drodzy Państwo, negocjacje, przyszłe negocjacje w odniesieniu i te, które się toczą w odniesieniu do Ukrainy, oczywiście powinny mieć komponent polski, ale to pan może zapytać Donalda Tuska, dlaczego nie siedzi przy stole negocjacyjnym. Przecież to nie jest pytanie do mnie, jako kto mam siedzieć? Prezes I P N na urlopie?
Brawo, Nawrocki, brawo. Skurczysyny.